Cześć, zapraszam Skorpiony i Skorpionice na wróżbę na Walentynki 2025. To są karty, które już wylosowałam poczynając od Barana, więc jeżeli Was interesują Wasze relacje z Baranem, Bykiem, Bliźniętami, Rakiem, Lwem i Panną i Wagą, to sobie zobaczcie poprzednie te filmy, które już opublikowałam. Tutaj się już nie będę powtarzała, natomiast interesuje mnie, jak Wy się czujecie w tym danym dniu, o czym myślicie, co przechodzicie i jakie są Wasze relacje z kolejnymi tutaj znakami, które nam zostały i z drugim Skorpionem. Także Wy w tym dniu walentynkowym czujecie zew do odświeżenia się, do zamknięcia starego rozdziału, albo już się coś zamknęło, już nie ma powrotu i teraz chcecie coś nowego. Chcecie do czegoś podejść odważnie, macie chęć na nowe doświadczenie lub też chęć na wycieczkę, która was, coś wam, do czegoś was ta nowa energia, jakieś doświadczenie nowej energii, która was zachęci do zrobienia czegoś nowego w swoim życiu. Może pojedziecie w góry, do lasu, na spacer przy ładnej pogodzie, jeżeli będzie, i szukacie natchnienia jakiegoś, żeby coś nowego zrobić. I inni mogą się zachowywać bardzo głupio, po prostu dziecinnie, bez jakichś konsekwencji zrobić, może mogą niektóre skorpiony zrobić coś totalnie takiego, że mogą tego żałować potem, bez przemyślenia. Jak karty widzą wasze relacje z innym skorpionem? Drugi skorpion. Okruszki. Drugi skorpion nic nie daje, albo daje bardzo mało. Lub też tutaj drugi skorpion ma dziecko, inwestuje w dziecko, także na walentynki albo razem spotkanie z nim lub też nią i ich dzieckiem. Jeżeli nie, to ten skorpion drugi niewiele daje, tak nie wie co dać, albo daje okruszki, jakieś coś tam mówi, ale mówi, że coś zrobi, ale tego nie robi, albo w ogóle robi coś innego. Niekonsekwentny tak samo, czyli jak tu mamy głupka i tu mamy osobę niedojrzałą, no to co z tego może wyjść? Tak w opcji negatywnej. W pozytywnej możecie ich zainspirować do zainwestowania w coś, bo tutaj oni chcą w coś zainwestować, czy siebie, czy swoje zasoby, a wy chcecie czegoś nowego. Także tutaj, jeżeli się przyjaźnicie, to możecie ich popchnąć do czegoś nowego.
Oni by chcieli stały związek, ale oni jeszcze nie umieją tego zrobić. Albo nie mają doświadczenia, albo im się to wcześniej nie udawało. Że coś tam próbują do was doskoczyć, ale oni są za małą ofertę mają. Może też chodzić o finanse, że wy ich uważacie za zbyt biednych lub też zbyt mało interesujących finansowo. Wy byście chcieli się wzbogacić albo połączyć finanse razem, żeby były te większe finanse, żeby można było więcej korzystać z życia finansowo, materialnie. Oni tego nie mają, oni są jacyś biedni, także was nie interesują was za bardzo. I Skorpion ze Strzelcem. Alfa i omega. Początek i koniec. <laughs> To może być tak. W wersji takiej dziwnej, negatywnej wy chcecie rozpocząć, oni chcą skończyć ten związek. Wy chcecie jeszcze nowy rozdział, nową szansę, oni już, sorry, już nie chcą. W drugim przypadku wy jesteście otwarci na nowe doświadczenia, chcecie czegoś nowego, oni się izolują, już stare dusze po prostu już wszystko wiedzą, widzą pełny obrazek, także oni są znudzeni już tym wszystkim, nie chcą nic, żadnego nowego startu, nie chcą w życiu. I wy z czymś skończyliście, oni dopiero kończą. Może rozwód, może przeprowadzka, kończenie pracy, a wy zaczynacie nowe, więc wy ich możecie zainspirować bardzo i podnieść im energię, bo oni mogą być już zmęczeni. Strzelec może być zmęczony już życiem. Jeżeli chcecie się wybrać gdzieś, to jak najbardziej i wy jesteście chętni i oni. Oni bardziej patrzą na wycieczki zagraniczne, świat. Wam jest obojętne. Wy chcecie być w ruchu, chcecie doświadczać nowej energii. Że możecie się spokojnie gdzieś umówić. I wy Skorpion z koziorożcem. Koziorożec pracuje, nie ma czasu na randki. Jak zwykle koziorożcowi sprawia przyjemność, że jest specjalistą w czymś i chce zarabiać pieniądze i też chce pracować, bo czuje się spełniony przez to. A wy chcecie coś nowego, wy nie chcecie... On jest tak, jakby ktoś siedział, no nie w piwnicy, ale jakby w domu, w firmie, zamknięty, nie? Że takim zamknięty jest po prostu, w jakiejś zamkniętej zonie, sferze, a wy otwarci, wy chcecie doświadczać całego świata, przygoda, pogoda, w ogóle energie nowe, a oni siedzą ciągle w tym samym, także tutaj wy się nie dogadacie. Wy potrzebujecie kogoś, kto wam będzie towarzyszył. Możecie ich ewentualnie wyciągnąć z tej ciemności i z tej pracy, ale koziorożec jest uparty. Wy z wodnikiem przygoda. Wodnik zainteresowany jak najbardziej, chce działać, chce rozmawiać, chce się komunikować, chce coś zrobić bardzo szybko i gwałtownie, chce się wyrazić. Wy chcecie nowego doświadczenia, także z wodnikiem, skorpion z wodnikiem jak najbardziej możecie próbować i może coś z tego będzie.
Wodnik ma bardzo dużo energii teraz, bo to słońce teraz jest w wodniku jak wróżę. A Skorpion... No Skorpion chce nowego. I Skorpion z rybami. Ryby nic nie chcą. Także tutaj też sytuacja jak z koziorożcem podobna, że ryby się martwią o pieniądze, nie chcą żadnych zmian, nudzą się strasznie, ale nie wiedzą, czego chcą od życia, nie wiedzą, co mogą zmienić w sobie. Wy możecie ich wyciągnąć z tej energii, ale oni muszą chcieć. Żeby coś się stało, to dwoje osób musi chcieć. Jak tylko wy chcecie nowego rozdziału, to ja mam w tym momencie takie déjà vu, że jakbym już kiedyś o tym wróżyła, dokładnie tą samą sytuację, że ktoś chce rozpocząć coś nowego, druga osoba nie chce i to się po prostu zaczyna wszystko rozłazić. Że wy będziecie prawdopodobnie szukali kogoś innego, innego partnera, bo ryby nie chcą, albo ewentualnie poczekacie, aż oni się przegryzą sami ze sobą i będą chcieli coś nowego. Porada dla Skorpiona z moich kart. Skorpion na walentynki. Związek dla korzyści. Także musicie popatrzeć na to i to jest dokładnie to, co mówiłam, że z drugim skorpionem on jest za biedny, ten drugi skorpion, wy go nie chcecie, bo wy, jeżeli jest to prawdą, to chcecie związku dla korzyści w pewnym sensie, no bo trzeba materialnie, no różne są wymagania finansowe i żeby dobrze żyć, to trzeba mieć pieniądze i na to patrzycie niektórzy, a nie przez pryzmat uczuć miłości. Więc ten drugi skorpion na przykład ma za mało kasy. Związek dla korzyści może być też z koziorożcem, bo on pracuje. I tyle. Także no taka jest porada. Czy wam to odpowiada? Czy tego szukacie? Czy ta druga osoba też tego chce? I przysłowia polskie, taka moja, o, już wyleciało samo. Dla chcącego nic trudnego. Także zostawimy tą wróżbę dla was. W ten sposób tą poradę, że dokładnie, jeżeli wy chcecie, macie chęci, czujecie zew, takie przyciąganie, że macie gdzieś iść, to idźcie tam. Zróbcie to, bo to jest dla was, to jest nowe doświadczenie, które jest was potrzebne, dusza was ciągnie. Także chcecie, to róbcie. No i tyle dla Skorpiona. Zapraszam Was po prywatne odczyty, a następnym zodiakiem, dla jakiego będę wróżyła, to jest Strzelec. Cześć.